Na Ukrainie od 2 lat udało się doprowadzić do stanu, w którym mamy marionetkowy rząd w Kijowie. Nikt już nie jest w stanie, ani też specjalnie się nie fatyguje, żeby ukrywać, że to są ludzie z nominacji amerykańskiej, czasem jakby nawet z łapanki. Nikt już nie usiłuje ukrywać i to się publikuje, to jest jawne, że Międzynarodowy Fundusz Walutowy i rząd amerykański decydują o działaniach tej kijowskiej administracji, no ponieważ właśnie to się tak ubiera się w takie frazesy, że będą doradzać przy konstruowaniu budżetu tego państwa. Wiadomo, że to państwo jest już całkowicie zbankrutowane i że jest no, całe zdane na łaskę i niełaskę Międzynarodowego Funduszu Walutowego i nie ma żadnych możliwości spłaty tego długu, który obciąża konto tego fasadowego i marionetkowego państwa ukraińskiego. No ale błędem byłoby mniemanie, że w związku z tym Ukraina jest już całkiem ziemią niczyją. Nie. Nie rządzi tam suwerennie rząd kijowski, ale rządzą się sobie pańsko w różnych enklawach tego państwa ludzie nazywani oligarchami, ludzie, którzy no, po prostu jakimś cudem porobili wielkie interesy, do tego stopnia ogromne, że stać ich nawet na utrzymywanie własnych zaciągów, własnych armii, własnych milicji, własnego wojska. Wśród tego wojska, które ktoś na Ukrainie utrzymuje, jest całkiem sporo wojska, które odwołuje się do tradycji mordowania Polaków i Żydów. I to bardzo ciekawe, że we współczesnym świecie, w którym wszelkie, oczywiście nie antypolskie, bo te nikogo nie przejmują, ale antyżydowskie resentymenty słusznie powodują alarmy i polowania na antysemitów, prawdziwych czy urojonych. Otóż jest ciekawe, że te właśnie zdarzenia na Ukrainie nie tylko nie powodują żadnego alarmu w świecie cywilizowanym, ale wręcz przeciwnie, wygląda na to, że mamy do czynienia z akcją cichosza, z akcją na przykład w Polsce perswadowania Polakom, że nie ma niczego groźnego i że w ogóle nie ma czegoś takiego jak banderyzm na Ukrainie. Otóż, ponieważ skądinąd wiemy, że jest, to warto się zastanowić, co może skłaniać dorosłych, poważnych ludzi do negowania takich faktów. Moja teoria spiskowa jest taka, proszę Państwa, to znaczy moja obserwacja spiskowej praktyki dziejów prowadzi mnie do wniosku, że być może uznał ktoś, że takie zorganizowane grupy rezunów ukraińskich mogą być przydatne. Mogą być przydatne. Do czego mogą być przydatne? No, to nawet nie trzeba aż takiego wysokiego poziomu organizacji uzbrojenia, jeśli ma się do czynienia z Polakami, wśród których bronią palną dysponuje 1,5 na 100. To nawet nie trzeba aż takiej siły. Niniejszym insynuuję, proszę Państwa, że mogło komuś przyjść do głowy, że szowinizm ukraiński, cechujący się bardzo silnym resentymentem wobec Polaków, może być przydatny do tego, żeby rozwiązywać kwestię polską na następnym etapie przez wkręcenie zwłaszcza polskiej młodzieży patriotycznej w konflikt na Południowym Wschodzie.